Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
God was calling us here, and we were like, we're coming.
Bóg powołał nas tutaj, więc powiedzieliśmy: jedziemy, będziemy posłuszni Bożemu powołaniu.
We're going to be obedient to God's call. For us, this was our place called there.
Tutaj jest nasze miejsce zwane tam.
The provision for the healing was in this place.
Tutaj było nasze zaopatrzenie w uzdrowienie i wiem, że tutaj Bóg ma też dla nas służbę, nasz cel czy cokolwiek innego, co chce, żebyśmy robili.
And I know our provision for our ministry or what God wants us to do, our purpose is here too.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to talk about a better way to pray, and we're nearing the end of this series, not because I've covered everything there is to say about prayer, but I've covered everything that's on my teaching about prayer.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie Lepszy sposób modlitwy. Zbliżamy się do końca serii, ale nie dlatego, że omówiłem już wszystko na temat modlitwy, ale dlatego, że omówiłem już całe moje nauczanie o modlitwie.
And Friday will be our last day to offer the book, the study guide, CDs, and DVDs over our television broadcast.
W piątek po raz ostatni będziemy oferować w programie książkę, podręcznik, płyty CD i DVD.
It's entitled A Better Way to Pray, and I have the study guide.
Książka nosi tytuł Lepszy sposób modlitwy i mamy ją również po hiszpańsku.
I also have this in Spanish, and I would encourage you to please get these materials.
Zachęcam Cię do nabycia tych materiałów.
You know, what I've been sharing is not the typical stuff that people say about prayer.
To, czym się dzielę, jest inne od typowych rzeczy, które ludzie mówią o modlitwie.
It's just different. And just because it's different doesn't mean it's wrong, but it does mean that it's something that you are going to have to study.
Inne nie oznacza złe, ale będziesz musiał to przestudiować i naprawdę się tego złapać, aby móc w pełni z tego skorzystać.
You're going to have to really get hold of this in order to get the full benefit of it.
Dlatego zachęcam Cię do nabycia tych materiałów.
And that's the reason that I really encourage you to get these products. You know, it's not about us getting the money.
Nie chodzi nam o pieniądze.
You can go on our website and you can get all of this stuff.
Możesz wejść na naszą stronę i możesz obejrzeć ten program bezpłatnie.
You can watch these exact programs free of charge. I'm just wanting you to get the teaching.
Chcę tylko, żebyś zdobył to nauczanie.
Whether you go on the website and get it free, whether you write in and get these materials, whatever.
Nieważne, czy wejdziesz na naszą stronę i weźmiesz je za darmo, czy napiszesz i kupisz materiały.
You just need to get this. It'll change your life.
Po prostu musisz to dostać, to zmieni twoje życie.
So on our program yesterday, I was sharing about Daniel.
We wczorajszym odcinku mówiłem o Danielu.
I had taught previously that the scripture says if you ask, you receive.
Wcześniej nauczałem o tym, że Pismo mówi: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone.
If you seek, you find. If you knock, it's opened unto you. And then he says, everyone that asks receives.
Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje.
Most people do not believe that. They say, well, I prayed and I didn't receive.
Większość ludzi w to nie wierzy. Mówią, modliłem się i nie dostałem.
What you mean is you prayed and you didn't see God's answer to prayer, but according to Scripture, God moved.
Masz na myśli, że modliłeś się, ale nie zobaczyłeś Bożej odpowiedzi. Jednak według Pisma Bóg zadziałał.
God answered your prayer.
Bóg odpowiedział na twoją modlitwę.
And herein lies a problem, and that is most people don't understand that there is a difference between the spiritual world where God lives and moves and the physical world that we live in.
Problem tkwi w tym, że większość ludzi nie rozumie różnicy pomiędzy światem duchowym, w którym żyje i porusza się Bóg, a światem fizycznym, w którym my żyjemy.
And there isn't an instant or immediate connection there.
I że nie ma tutaj natychmiastowego połączenia.
It takes time sometimes when God gives a command for something to happen for it to manifest into the physical world.
Czasami mija jakiś czas od chwili, w której Bóg wyda rozkaz, do chwili, w której to zamanifestuje się w świecie fizycznym.
And on our program yesterday, I used this example out of the 9th chapter of the book of Daniel, where Daniel prayed a prayer, and while he was still praying, approximately 3 minutes into his prayer, the angel Gabriel showed up, and Gabriel gave him his answer to prayer.
We wczorajszym odcinku użyłem przykładu z 9 rozdziału Księgi Daniela. Daniel modlił się i kiedy jeszcze się modlił, blisko 3 minuty jego modlitwy, pojawił się anioł Gabriel i dał mu odpowiedź na modlitwę.
But Gabriel told him, he says, at the beginning of thy supplication.
Jednak Gabriel powiedział, na początku twoich błagań wyszło słowo.
This is Daniel chapter 9, verse 23, that the commandment from God came.
To Księga Daniela, 9 rozdział, 23 werset.
So God gave a command at the beginning of the prayer, and approximately 3 minutes later, Gabriel shows up.
Bóg powiedział słowo na początku modlitwy, a po jakichś 3 minutach pojawił się Gabriel.
So God moved 3 minutes before there was a manifestation.
Bóg poruszył się na 3 minuty przed manifestacją.
And you know what? 3 minutes is not a long time.
3 minuty to niedużo.
Most people can hold it together for 3 minutes.
Większość ludzi tylko tyle wytrzyma, ale co jeśli są to 3 tygodnie?
But what happens if it's 3 weeks? See, in the 10th chapter, here is Daniel praying again, and this time it's 3 weeks.
Widzisz, w 10 rozdziale Daniel znowu się modlił, ale tym razem były to 3 tygodnie, a dodał do tego jeszcze post.
And this time he added to it fasting. He was seeking God with everything he had, and instead of getting better results, he got worse results.
Szukał Boga z całych sił, ale zamiast być lepiej, było gorzej.
It took 3 full weeks, not 3 full minutes, but 3 full weeks.
Minęły pełne 3 tygodnie, nie pełne 3 minuty, ale pełne 3 tygodnie.
And as I ended yesterday's program, I was making this statement.
Kończąc wczorajszy odcinek, mówiłem o tym, dlaczego Bóg odpowiedział na modlitwę Daniela w 9 rozdziale Księgi Daniela w 3 minuty, a w 10 rozdziale odpowiedział na jego modlitwę w 3 tygodnie.
Why did God answer Daniel's prayer in the 9th chapter of Daniel in 3 minutes? And he answered his prayer in the 10th chapter in 3 weeks. Why is that? This is really important because I bet you every person watching this has prayed and seen something come to pass just pretty quick.
Dlaczego tak? To bardzo ważne, ponieważ założę się, że każdy, kto ogląda ten program, modlił się o coś i oglądał wypełnienie całkiem szybko.
And then other times you pray and it seems like it's never going to come to pass.
A innym razem modlił się i wyglądało na to, że to nigdy się nie spełni i zastanawiasz się, dlaczego.
And you wonder why. If you don't come up with a good answer to that question, then it's going to cause you to doubt.
Jeśli nie wymyślisz dobrej odpowiedzi na to pytanie, to spowoduje zwątpienie.
It'll cause you to not understand and not trust God, and it'll cause confusion.
Nie będziesz rozumiał i nie będziesz ufał Bogu i spowoduje zamieszanie.
Satan uses our ignorance about these things as opportunities for us to become offended and feel like somehow or another God failed, and that's never the case.
Szatan wykorzystuje naszą niewiedzę w tej kwestii jako okazję do zgorszenia nas, abyśmy myśleli, że Bóg zawiódł, chociaż nigdy tak nie jest.
So why did God answer the prayer in the 9th chapter in 3 minutes and the prayer in the 10th chapter in 3 weeks?
W takim razie dlaczego w 9 rozdziale Bóg odpowiedział na modlitwę w 3 minuty, a na modlitwę w 10 rozdziale w 3 tygodnie?
Did you know that that is not a good question?
Czy wiesz, że to nie jest dobre pytanie?
And some of you are thinking, well, why not?
Zastanawiacie się, dlaczego nie?
Because God wasn't the variable.
Ponieważ Bóg nie jest zmienną.
Look at this. I just mentioned this on yesterday's program, but let me explain it.
Spójrz na to. Mówiłem już o tym wczoraj, ale pozwól, że to wyjaśnię.
In Daniel chapter 10, verse 10, it says, Behold, a hand touched me, which set me upon my knees and upon the palms of my hands.
Księga Daniela, 10 rozdział, 10 werset. I oto dotknęła mnie ręka i podniosła mnie na moje kolana i na dłonie moich rąk.
And he said unto me, O Daniel, a man greatly beloved, understand the words that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee am I now sent.
I powiedział do mnie: Danielu, mężu bardzo umiłowany, uważaj na moje słowa, które mówię do ciebie i stań na nogi, bo jestem teraz posłany do ciebie.
And when he had spoken this word unto me, I stood trembling.
A gdy przemówił do mnie słowo, stanąłem drżąc.
Then said he unto me, Fear not, Daniel, for from the first day that you did set your heart to understand and to chasten thyself before thy God, thy words were heard, and I am come for thy words.
Wtedy powiedział do mnie: nie bój się, Danielu, bo od pierwszego dnia, gdy wziąłeś sobie do serca to, aby zrozumieć i ukorzyć się przed twoim Bogiem, twoje słowa zostały wysłuchane, a ja przybyłem ze względu na twoje słowa.
So here is this angelic being saying, from the first day that you begin to pray, God gave this answer.
Anioł powiedział: pierwszego dnia, w którym zacząłeś się modlić, Bóg dał odpowiedź.
Now, it doesn't say that it was at the very beginning of his supplication, but since the Lord is the same yesterday, today, and forever, He doesn't change.
Nie jest napisane, że stało się to na samym początku modlitwy, ale ponieważ Pan jest taki sam wczoraj, dziś i na wieki, ponieważ się nie zmienia, wierzę, że w 10 rozdziale Bóg wypowiedział słowo na samym początku modlitwy.
I just believe that at the very beginning of his prayer in the 10th chapter, God gave the command exactly the way that He did in the very beginning of his prayer in the 9th chapter.
Dokładnie tak samo, jak zrobił to na początku modlitwy z 9 rozdziału.
God was not the variable.
To nie Bóg był zmienną, Bóg odpowiedział natychmiast na obie modlitwy.
God answered both prayers instantly. But the prayer in Daniel Chapter 3 took 3 minutes.
Ale w 9 rozdziale modlitwa zajęła 3 minuty, a modlitwa w 10 rozdziale minęły 3 tygodnie, zanim Daniel ze swojego punktu widzenia, z własnej perspektywy mógł dostrzec, że Bóg cokolwiek zrobił.
The prayer in chapter 10 took 3 weeks before Daniel, from his side, from his perspective, could perceive that God had done anything. But see, God wasn't the variable.
To nie Bóg był zmienną.
It's a wrong question to say, God, why did you answer one prayer in 3 minutes and the other one in 3 weeks?
To niewłaściwe pytanie. Boże, dlaczego na jedną modlitwę odpowiedziałeś w 3 minuty, a na drugą w 3 tygodnie?
God didn't answer one in 3 minutes and the other one in 3 weeks.
Bóg nie odpowiedział na jedną w 3 minuty, a na drugą w 3 tygodnie.
God answered both prayers instantly, but it took 3 minutes for one prayer to become visible, manifest.
Na obie modlitwy Bóg odpowiedział natychmiast, ale jedna modlitwa zamanifestowała się po 3 minutach, a w drugim przypadku modlitwy potrzebne były 3 tygodnie, by dać widoczną manifestację odpowiedzi na modlitwę.
It took 3 weeks for the other prayer to produce a visible, manifest answer to the prayer. Boy, this is huge.
To jest ważne i to naprawdę mnie usłużyło.
This really ministers to me. And so I see variables between what the Word says and what I experience.
Ja widzę różnicę pomiędzy tym, co mówi Słowo, a tym, czego doświadczyłem, ale większość ludzi pozwala, aby to, czego doświadczyli, górowało nad wszystkim innym.
And most people, they just let what they experience trump everything else. But Romans chapter 3, verse 4 says, yea, let God be true and every man a liar.
A list do Rzymian, 3 rozdział, 4 werset mówi: przeciwnie, niech Bóg będzie prawdziwy, a każdy człowiek kłamcą.
You need to reach a place to where God's Word is absolute truth.
Musisz dojść do miejsca, w którym Boże Słowo to prawda absolutna.
We don't have the ability to understand everything with our little peanut-sized brain.
Nie jesteśmy w stanie naszym małym móżdżkiem zrozumieć wszystkiego i dlatego Bóg dał nam Słowo.
And that's the reason God gave us the Word and explained things.
Niektóre rzeczy musisz przyjąć przez wiarę i ufać temu, co Bóg mówi.
And some things you just have to take it by faith and trust what God says.
Bóg mówi, jeśli poprosisz, dostaniesz.
God says if you ask, you receive. You say, I asked and I didn't receive.
Mówisz, prosiłem, ale nie dostałem.
No, that's not right. You asked, God gave, but maybe you didn't continue and receive.
Nieprawda? Poprosiłeś, więc Bóg dał. Ale możliwe, że w tym nie wytrwałeś i nie przyjąłeś.
Maybe you didn't understand and you never saw the thing manifest, but God gave it.
Może nie zrozumiałeś i nigdy nie zobaczyłeś manifestacji, ale Bóg dał.
When you sought, God gave the answer. When you knocked, God opened up the door.
Jeśli szukałeś, Bóg dał odpowiedź.
God moved.
Jeśli pukałeś, Bóg otworzył drzwi.
God is faithful. But there's things that have to happen before we see these physical manifestations.
Bóg zadziałał, Bóg jest wierny. Ale są rzeczy, które muszą się wydarzyć, zanim zobaczymy fizyczną manifestację.
And I tell you, this has just made a huge difference in my life.
To uczyniło wielką różnicę w moim życiu.
A huge difference.
Wielką.
So what was the difference in this case?
Więc na czym polega różnica w tym przypadku?
He says that God, from the moment he began to start seeking him, God sent the answer.
Anioł powiedział, że Bóg posłał odpowiedź w chwili, w której Daniel zaczął go szukać.
In verse 13 it says, but the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days, but lo, Michael, one of the chief princes, came to help me, and I remained there with the kings of Persia.
W 13 wersecie czytamy: lecz książę Królestwa Persji sprzeciwiał mi się przez 21 dni, ale oto Michał, jeden z przedniejszych książąt, przyszedł mi z pomocą, a ja zostałem tam przy królach Persji.
Now this is talking about the king of Persia, but if you study this out, it's similar to Isaiah chapter 14 and Ezekiel 28, where it's literally talking about the demonic power behind this prince of Persia.
Czytamy tu o królu Persji, a jeśli to przestudiujesz, brzmi to podobnie do Księgi Izajasza 14 rozdział i Księgi Ezechiela 28 rozdział, gdzie jest mowa o demonicznej mocy stojącej za królem Persji.
So the prince of Persia is not referring to a physical man, it's referring to a demonic principality and power that was assigned over Persia.
Tak więc określenie król Persji nie odnosi się do człowieka, ale do demonicznych mocy i zwierzchności przypisanych do Persji, w której Daniel żył i modlił się, a szatan, demoniczna moc, powstrzymywał przyjście odpowiedzi na modlitwę Daniela.
And this is where Daniel was, this is where he was praying, and Satan, it was a demonic power, Satan came and hindered the answer to this prayer. So the variable wasn't God.
To nie Bóg był zmienną.
It wasn't God was willing to answer in the 9th chapter and unwilling to answer for 3 weeks in the 10th chapter.
To nie tak, że w 9 rozdziale Bóg chciał odpowiedzieć, a w 10 rozdziale nie chciał odpowiedzieć przez 3 tygodnie.
God was the same.
Bóg był taki sam.
God loved Daniel. God gave an answer both times, but the variable was the fact that Satan fought against one of these times and he didn't fight against the other.
Bóg kochał Daniela i w obu przypadkach udzielił odpowiedzi, ale zmienną był fakt, że w jednym przypadku szatan walczył przeciwko odpowiedzi, a w drugim nie.
And This brings up some other things that I think people hold as being absolutely true, and it causes confusion and breeds doubt.
To porusza inne kwestie, których ludzie trzymają się jak prawdy absolutnej, a które wywołują zamieszanie i zamykają drogę.
One of those things is most people believe that Satan is infallible.
Jedną z takich kwestii jest to, że większość ludzi wierzy, że szatan jest nieomylny.
Most people wouldn't say it this way, but most people actually believe in the faithfulness of Satan more than they believe in the faithfulness of God.
Większość tak tego nie powie, ale ludzie bardziej wierzą w wierność szatana niż w wierność Boga.
They believe they can pray and do everything right, and God might or might not answer their prayer.
Wierzą, że mogą się modlić i wszystko dobrze zrobić, a Bóg odpowie lub nie odpowie na ich modlitwę.
But let them do one thing wrong, and they have absolute trust and faith that Satan will get them every time.
Ale jak tylko zrobią coś źle, to absolutnie wierzą, że szatan dopadnie ich za każdym razem.
They believe that Satan never misses an opportunity.
Wierzą, że szatan nigdy nie traci okazji, wierzą w wierność szatana.
They believe in the faithfulness of Satan. It may be evil what he does, but boy, he's good at it, and they just trust that Satan is on top of everything.
Może to, co robi, jest złe, ale jest w tym dobry i ufają, że szatan wszystko kontroluje.
You know what? I believe that this reveals that Satan just missed something in the 9th chapter.
Wiesz co? Ja uważam, że 9 rozdział pokazuje, że szatan z czymś się rozminął.
I don't know what was going on.
Nie wiem, o co chodziło, ale możliwe, że szatan nigdy nie widział w Danielu zagrożenia.
It's possible that the devil just never saw Daniel as a threat. He might not have really understood that Daniel was this powerful man of God, and so he just was out doing something else.
Może nie rozumiał, że Daniel to potężny mąż Boży, więc zajął się czymś innym.
But after Daniel had this miraculous encounter in the 9th chapter, and God showed him these things that were a tremendous, major prophecy about the coming of the Messiah, Satan wasn't going to let another prayer get through.
Ale po cudownym spotkaniu Daniela w 9 rozdziale, po tym jak Bóg dał mu te wspaniałe proroctwa dotyczące przyjścia Mesjasza, szatan nie zamierzał pozwolić, aby jakakolwiek inna modlitwa się przebiła, więc wyznaczył demoniczną moc księcia Persji.
Satan assigned a demonic power, a prince of Persia. Over in Ephesians chapter 6, it says that we wrestle not against flesh and blood, but against the principalities, powers, rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
W liście do Efezjan w 6 rozdziale czytamy: Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom ciemności tego świata, przeciw duchowemu złu na wyżynach niebieskich.
That verse is revealing that there's like a hierarchy. There's some demons that have more authority.
Ten werset pokazuje, że istnieje hierarchia, są demony mające większą władzę, które panują nad większym terytorium, nadzorują inne demony, istnieją zwierzchności i moce.
They cover more territory. They oversee other demons. There's principalities and powers and all of these things. This prince of Persia was the dominant big demon over all of Persia.
Książę Persji był dominującym, dużym demonem nad całą Persją, a Daniel żył w Persji.
And Daniel was in Persia, and he just assigned this demonic power to Daniel to make sure that he didn't get another prayer through.
Dlatego przypisał mu demona, który miał się upewnić, że jego modlitwy się nie przebiją.
And that was the variable.
I to stanowiło różnicę.
So it's wrong to think that Satan just never misses things.
Myślenie, że szatanowi nic nie umyka, jest błędne.
Here's another thought.
Kolejna myśl.
I've thought of these things.
Wiesz, ja myślę o takich sprawach.
I don't know if other people think this way or not, but it helps me.
Nie wiem, czy inni to robią, ale mnie to pomaga.
I get answers when I ask these kind of questions.
Kiedy zadaję takie pytania, dostaję odpowiedzi.
You know, I've often thought there is nothing in Scripture that shows that demons procreate.
Często myślę o tym, że w piśmie nie ma nic, co wskazywałoby na to, że demony się rozmnażają.
There's not any indication that demons have baby demons.
Nic nie wskazuje na to, że demony mają dzieci demony, amen, i że je wychowują.
<laughs> Amen, and raise up baby demons. So the point I'm making is, as far as I can tell in Scripture, the number of demons is a static number.
Chcę przez to powiedzieć, że o ile wiem, według pisma ilość demonów jest stała.
And so either when Adam and Eve were the only people on the earth, there was a huge number of demons per person.
Więc albo kiedy Adam i Ewa byli jedynymi ludźmi na ziemi, na jednego człowieka przypadała ogromna ilość demonów, to mogły być miliardy demonów na osobę, kiedy były tylko dwie osoby,
There might have been billions of demons per person when there was only two people on the earth. Or now that we have over 7 billion people on the planet, there is a shortage of demons now.
albo teraz, kiedy mamy ponad 7 miliardów ludzi, demonów brakuje.
Now, that's an important thought because, again, most people, you will hear people say all the time, well, the devil said this, the devil's going to get me.
To ważna myśl, ponieważ cały czas słyszysz ludzi mówiących: diabeł powiedział to, diabeł mnie dopadnie.
And they believe, every person seems to believe that Satan bothers them personally, that every one of them has had an encounter with the devil.
Wygląda na to, że każda z tych osób wierzy, że diabeł nęka ją osobiście, że każda z nich spotkała się kiedyś z diabłem.
Now, I would say this, that every one of us has encountered demons, and demons are definitely active and stuff like this, but I don't believe that every person has encountered Satan personally.
Ja powiem, że każdy z nas spotkał się z demonami. Demony z całą pewnością są aktywne, ale nie wierzę, że każdy osobiście spotkał się z diabłem.
I don't believe that every person is just constantly plagued by demons because, again, I think that there's a shortage of demons.
Nie wierzę, że każda osoba jest ciągle nękana przez demony, ponieważ uważam, że jest ich za mało.
I'm not sure that Satan can just have a personal demonic power assigned to every single person.
Nie mam pewności, czy diabeł może przypisać po jednym demonie do każdego człowieka.
Now, again, I'm speculating on some of these things, but you can't prove I'm wrong.
Niektóre z tych rzeczy to spekulacje, ale nie możesz udowodnić, że się mylę.
I think it's wrong to just automatically assume that every person has a personal Satan that's assigned to them or a personal demon.
Uważam, że niewłaściwe jest z góry zakładać, że każdy człowiek ma swojego osobistego szatana czy osobistego demona.
I think that Satan is short-handed. And it's very possible that, you know what, he was out fighting battles someplace else in the 9th chapter, and he just let Daniel's prayer squeak by unhindered because he just didn't realize how important it was and what was happening.
Uważam, że szatan ma za mało demonów i bardzo prawdopodobne jest, że w 9 rozdziale był zajęty walką w jakimś innym miejscu i pozwolił, aby modlitwa Daniela nie napotkała żadnych przeszkód, ponieważ nie zdawał sobie sprawy z tego, jaka była ważna, ani z tego, co się działo.
But after seeing the results, boy, he marshaled some forces and he assigned demons to Daniel.
Ale kiedy zobaczył rezultaty, zebrał wojsko i przypisał demony do Daniela.
And so the difference in the time element of these answered prayers wasn't God, but the fact that Satan just chose to fight one time and he didn't fight another time.
Tak więc różnicą w czasie nie był Bóg, ale faktu, że w jednej sytuacji szatan postanowił walczyć, a w drugiej nie.
There was no resistance the first time. The second time there was resistance from the devil.
Za pierwszym razem nie było oporu, a za drugim razem diabeł stawiał opór.
And so I believe that sometimes our prayers get by because Satan is short-handed.
Wierzę, że czasami nasze modlitwy przechodzą, ponieważ diabłu brakuje demonów.
I believe he could be out licking his wounds.
Wierzę, że może gdzieś siedzieć liżąc rany.
Satan is not this positive person.
Szatan nie jest optymistą.
He is a morose, depressed being, and nothing in his kingdom works perfectly.
To ponura i przygnębiona istota. W jego królestwie nic nie działa idealnie.
Again, you'll hear Christians all the time talking about Satan is doing this, and they just act like Satan has got everything all together.
Cały czas słyszysz, jak chrześcijanie mówią, szatan to robi. Zachowują się, jakby szatan miał wszystko poukładane, ale on nic nie ma poukładane.
He doesn't have things together. I remember one time I had it prophesied, or not prophesied, but people came to me, and Anton LaVey, the head of the Satanist Church, was supposed to be moving into Manitou Springs right next door to my building, and they were just petrified and warning me and said, you need to get out now while you can and stuff.
Pamiętam, że podeszli do mnie kiedyś pewni ludzie. Anton LaVey, głowa kościoła szatana, miał się wtedy przeprowadzić do Manitou Springs, zaraz obok mojego budynku, i tam ci ludzie byli przerażeni, ostrzegali mnie, mówiąc, musisz się jak najszybciej wyprowadzić, kiedy jeszcze możesz.
And I said, man, I hope he moves in next door.
A ja powiedziałem, mam nadzieję, że się wyprowadzi, ten facet potrzebuje Pana.
This guy needs the Lord. <laughs> I wasn't intimidated by that. And anyway, it turned out that this was just a rumor.
Nie byłem tym onieśmielony, wszystko i tak okazało się być plotką, ale ludzie mówili mi, że szatan to wszystko organizuje.
But anyway, people started saying all these things about how Satan is organizing these things and stuff. And I was talking to a guy who was a Satanist high priest at one time, and he was in Los Angeles, and I forgot how many covens of witches there were in Los Angeles, but there was hundreds.
Rozmawiałem kiedyś z człowiekiem, który był najwyższym kapłanem satanistów i mieszkał w Los Angeles. Nie pamiętam, ile było sabatów czarownic w Los Angeles, ale były to setki. Tak czy inaczej.
I forget the exact number. But anyway, I was talking to him about this, and he said Christians are always saying how Satan is so organized now and he's doing this.
Rozmawiałem z nim na ten temat i powiedział, chrześcijanie uważają, że szatan jest bardzo zorganizowany, ale ja byłem przełożonym nad Los Angeles i nie mogłem skłonić do jakiejkolwiek współpracy więcej niż dwóch sabatów.
He said, I was the head of the whole thing in Los Angeles, and he says, you couldn't get more than 2 covens of those witches to cooperate on anything. He says division is a trait of the devil.
Powiedział, że podział to cecha charakterystyczna diabła.
Satan is totally disorganized.
Szatan jest całkowicie zdezorganizowany, w jego szeregach panuje niezgoda, nigdy niczego nie robi idealnie.
Satan is, there's just strife among his ranks. He never does anything perfectly. And so the reason I'm bringing all this up is to say that, see, again, people just, they assume, well, why didn't, Satan fight this prayer over here?
Mówię o tym, ponieważ ludzie pytają, dlaczego szatan nie zwalczył tej modlitwy?
He could have just missed it. He blows it all of the time.
Może po prostu ją przegapił. On nawala cały czas.
Anybody who fights against God is not real smart.
Ktoś, kto walczy przeciwko Bogu, nie jest zbyt mądry.
And he just makes mistakes. He's short-handed.
Diabeł popełnia błędy i ma braki w personelu.
I don't believe he has enough demons to go around.
Nie wierzę, że ma wystarczająco dużo demonów.
I personally believe that Satan has focused most of his attention on religion.
Osobiście uważam, że diabeł skupił większość swojej uwagi na religii.
And religion has so misrepresented God and has so taught things wrong, just like in this area of prayer that I've been talking about.
Religia tak niewłaściwie pokazuje Boga i naucza w tak niewłaściwy sposób. Tak jak w dziedzinie modlitwy, o której mówimy, w tej dziedzinie jest tak wiele błędnych założeń i tak wiele nieporozumień, że szatan wkłada swoje starania w to, aby nas źle nauczyć, abyśmy potem poszli i zrobili wielką katastrofę w swoim życiu bez bezpośredniego wpływu demonów.
There are so many misconceptions, so many misunderstandings that Satan puts his efforts into teaching us wrong. And then we go out and we are making a royal mess of our lives without any direct demon influence. It's just wrong teaching, wrong thinking.
Chodzi o złe nauczanie i niewłaściwe myślenie.
He teaches us wrong, and then we're the ones that go out and destroy our lives.
Szatan naucza nas niewłaściwych rzeczy, a potem sami niszczymy swoje życie.
Now, again, I'm not saying that there's no demonic involvement, but I'm just pointing out that, see, people wonder about why the variable, and immediately they just think God is the variable, that God, if He wanted to, could have answered both prayers in 3 minutes.
Nie mówię, że demony w ogóle nie są w to zaangażowane, ale pokazuję tylko, że ludzie zastanawiają się, skąd ta zmiana i natychmiast zakładają, że to Bóg jest za nią odpowiedzialny, że gdyby Bóg chciał, to na obie modlitwy odpowiedziałby w 3 minuty.
And they don't even take into account that we have a demonic opposition, that Satan is fighting against us.
Nawet nie biorą pod uwagę demonicznej opozycji, tego, że szatan walczy przeciwko nam.
And sometimes Satan fights and prayers are hindered. Other times he doesn't, and you get an answer to prayer and it seems relatively easy.
Czasami szatan walczy i modlitwy zostają powstrzymywane, a czasami nie, więc dostajesz odpowiedź i wydaje się to względnie łatwe.
And if you aren't careful, you'll just think, God, why did you answer this prayer quickly and this one took so long?
Jeśli nie będziesz ostrożny, pomyślisz: Boże, dlaczego na tę modlitwę odpowiedziałeś szybko, a ta zajęła tyle czasu?
It's not God. There's multiple things involved. One of them is Satan.
To nie Bóg. Jest w to zaangażowane wiele czynników, a jednym z nich jest szatan.
Satan fights sometimes, other times he doesn't fight. And right here is an instance where the angel told Daniel, he says, there was a prince of Persia with it withstood me 21 days, 21 days.
Czasami szatan walczy, a czasami nie. I w tym przypadku anioł powiedział Danielowi: książę Persji sprzeciwiał mi się przez 21 dni.
Now, what would have happened if Daniel would have quit on the 20th day?
Co by się stało, gdyby Daniel się poddał 20 dnia?
And he said, you know what?
Gdyby powiedział: ostatnim razem, kiedy jeszcze się modliłem, moja modlitwa zamanifestowała się po 3 minutach.
Last time I prayed, and while I was still praying, around 3 minutes, my prayer manifested. This time I've been praying for nearly 3 weeks.
Teraz modlę się prawie 3 tygodnie.
I quit. Well, based on the scripture that I used last week, Mark chapter 11, verse 23, it says you have to speak and not doubt in your heart, but believe that those things which you say.
Rezygnuję. Na podstawie wersetu, którego użyłem w zeszłym tygodniu, Ewangelia Marka 11, rozdział 23 werset, musisz przemówić i nie zwątpić w swoim sercu, ale wierzyć, że stanie się to, co mówisz.
If Daniel would have started doubting in his heart, if he would have quit believing, even though there was this huge battle raging in the spiritual realm, and, this messenger was nearly there.
Gdyby Daniel zaczął wątpić w swoim sercu, gdyby przestał wierzyć, chociaż w świecie duchowym toczyła się wielka bitwa, chociaż posłaniec prawie dotarł na miejsce, chociaż prawie przedarł się przez demoniczną opozycję, gdyby Daniel przestał wierzyć chociaż dzień wcześniej, wierzę, że nic by się nie wydarzyło.
He had nearly broken through the demonic opposition. If Daniel would have quit believing just one day before this, I believe that nothing would have ever happened. You wouldn't, it would have looked Like that God never answered this prayer.
Wyglądałoby to tak, jakby Bóg nigdy nie odpowiedział na tę modlitwę.
And from our perspective, it would have been like, well, God didn't respond.
Z naszej perspektywy wyglądałoby na to, że Bóg nie zareagował, Bóg nie odpowiedział na tę modlitwę, ale Bóg odpowiedział i przez cały ten czas modlitwa była w drodze, ale istniała demoniczna opozycja.
God didn't even answer this prayer. When the whole time God did answer it, and the answer was in the pipeline, but there was demonic opposition. Likewise, I'm saying this by the Spirit of the Lord. There are some of you that have prayed for something, and from your perspective, just going by what you see, taste, hear, smell, and feel, you cannot see an answer to the prayer that you've prayed.
I tak samo jest, mówię to przez Ducha Bożego, z niektórymi z was. Modlisz się o coś i z twojej perspektywy, patrząc na to, co widzisz, smakujesz, słyszysz, czujesz i dotykasz, nie widzisz odpowiedzi na swoją modlitwę i to prowadzi cię do wierzenia, że Bóg nic nie zrobił.
And it leads you to believe, well, God has done nothing. But I'm telling you on the authority of the Word of God, by the Spirit of God, that God has already answered your prayer.
Ale w autorytecie Słowa Bożego i przez Bożego Ducha mówię ci, że Bóg odpowiedział na twoją modlitwę.
God has already commanded.
Bóg już nakazał. Wiele czynników może to powstrzymywać i opóźniać, ale mówię ci, że Bóg odpowiedział na twoją modlitwę.
And there can be multiple things that hinder it and delay the things, but I'm telling you, God answered your prayer. And if you would go to believing that, and if you would say, Father, I can't see it.
Gdybyś w to uwierzył, gdybyś powiedział: Ojcze, nie widzę tego.
It doesn't look like it from where I stand, but based on your word, based on what I see in Daniel chapter 9 and chapter 10, you gave the command.
Z mojej perspektywy nic na to nie wskazuje, ale na podstawie Twojego słowa, na podstawie tego, co widzę w 9 i 10 rozdziale Księgi Daniela, Ty wydałeś nakaz.
You have already released your power. My answer is on the way.
Ty uwolniłeś swoją moc i moja odpowiedź jest w drodze.
And then you start either dealing with yourself if you're struggling with unbelief, or if you're standing in faith, take your authority and rebuke the devil, or there might be people that are involved in it.
Potem, jeśli zmagasz się z niewiarą, rozpraw się z samym sobą, albo jeśli trwasz w wierze, weź swój autorytet i zgrom diabła, ale mogą być też w to zaangażowani ludzie.
As I've used examples that God supplies our physical, financial needs through people.
Mówiłem o tym, że Bóg zaopatruje nasze finansowe potrzeby przez ludzi. Może dziać się wiele rzeczy, ale nie wątp w to, że Bóg zadziałał.
And there could be multiple things happening, but don't doubt that God has done it.
Zacznij wychwalać Go za to, że sprawa jest załatwiona i wytrwaj w tym.
You start praising Him that it's a done deal, and then you just stand there. You know, sometimes the Scripture reveals that you just have to stand.
Czasami Pismo pokazuje, że musisz po prostu wytrwać.
It says over in Ephesians chapter 6 that you take unto you the whole armor of God, that having done all things, you might stand.
List do Efezjan, rozdział 6 mówi: przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli się ostać.
And there are times that you just have to take the helmet of salvation, the breastplate of righteousness, the sword of the Spirit, the Word of God, and you just stand and you fight, and you have to just stand there until you see a manifestation.
Są chwile, w których musisz wziąć hełm zbawienia, pancerz sprawiedliwości, miecz ducha, Słowo Boże i wytrwać i walczyć. Musisz wytrwać, dopóki nie zobaczysz manifestacji.
Now, I believe that there's things that we can do to speed up this manifestation, but I hadn't got time to tell you about it today.
Wierzę, że możemy coś zrobić, aby przyspieszyć tę manifestację. Nie mam teraz czasu, żeby dzisiaj o tym powiedzieć, ale zrobię to do końca tygodnia.
I'm going to have to do that on my programs the rest of this week. But today I'm just establishing this principle that God spoke in both cases identically.
Dzisiaj chcę tylko utwierdzić tę zasadę, że w obu przypadkach Bóg przemówił w ten sam sposób.
It wasn't God who was the variable.
To nie Bóg był zmienną.
But one prayer in the 9th chapter got right up to God, got an answer immediately because there was zero opposition.
W 9 rozdziale modlitwa dotarła do Boga i Bóg natychmiast na nią odpowiedział, ponieważ nie było żadnej opozycji.
The other prayer took 3 weeks, not because God changed, but because Satan just chose, for whatever reason, to fight against the prayer in the 10th chapter, and he hindered it for 3 weeks.
Druga modlitwa zajęła 3 tygodnie, ale nie dlatego, że Bóg się zmienił, ale dlatego, że w 10 rozdziale z jakiegoś powodu szatan postanowił walczyć przeciwko tej modlitwie i wstrzymywał ją przez 3 tygodnie, a zadaniem Daniela było się nie zachwiać.
And the thing that Daniel had to do was not waver.
It says in James chapter 1 that if any man lacks wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally, and it shall be given him.
W liście Jakuba, rozdział 1 czytamy: a jeśli komuś z was brakuje mądrości, niech prosi Boga, który daje wszystkim obficie, a będzie mu dana, ale niech prosi z wiarą bez powątpiewania.
But let him ask in faith, nothing wavering. He that wavers is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed.
Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej pędzonej przez wiatr i miotanej tu i tam.
Let not that man think that he shall receive anything of the Lord.
Człowiek taki niech nie myśli, że coś otrzyma od Pana.
A double-minded man is unstable in all of his ways.
Człowiek umysłu dwoistego jest niestały we wszystkich swoich drogach.
If Daniel would have wavered, if he would have quit on the 20th day, then even though all of this effort was put forth in the spiritual realm, in the physical realm, there would have been zero evidence of it.
Gdyby Daniel się zachwiał, gdyby zrezygnował 20 dnia, to chociaż w sferze duchowej włożono wiele wysiłku, w sferze fizycznej nie byłoby na to żadnego dowodu.
From our human perspective, it would have been like God never answered the prayer, but He did.
Z naszej ludzkiej perspektywy wyglądałoby na to, że Bóg nigdy nie odpowiedział, chociaż odpowiedział.
And likewise, God has been moving to answer the prayers that you've prayed that are based on the promises of God's Word.
Tak samo Bóg działa, aby odpowiedzieć na twoje modlitwy oparte na obietnicach z Bożego Słowa.
God has commanded His blessing upon you in your relationships, in your finances, in your business, in your body, in your careers, in all of these things, things that you've petitioned God for that were based on His Word.
Bóg wypowiedział swoje błogosławieństwo nad tobą, w twoich relacjach, w twoich finansach, w twoim biznesie, w twoim ciele, w twojej karierze. Bóg nakazał błogosławieństwo nad każdą twoją prośbą opartą o Jego słowo, ale dzieje się wiele rzeczy, a jedną z nich może być demoniczna opozycja.
God has commanded the blessing. But there's multiple things going on here. One of them could just be a demonic opposition. But how would it encourage you if you knew, if somehow or another we could see into the spiritual world?
Czy czułbyś się zachęcony, gdybyś mógł wejrzeć w świat duchowy? To tak jak z pobieraniem czegoś z internetu.
And you know, like when you download something off of the internet, when you first click that button, you don't instantly see the thing that you're looking for, but it has this little thing up there about processing or downloading, and it has this little graph, and it shows you that it is, 20%, 30% complete.
Klikając przycisk pobierz, nie od razu widzisz to, czego szukasz, ale widzisz tę małą ikonkę, która pokazuje ci, w ilu procentach proces pobierania został ukończony. Pokazuje ci, że ukończono 20%, 30%.
What would it be like if somehow or another when you pray, God just showed you something that showed, you know what, it's 10%, 15%, 20%, and it would allow you to say, well, it's in the works, it's being taken care of.
Jakby to było, gdyby w czasie twojej modlitwy Bóg pokazywał ci, ile procent zostało do końca? 10, 15%, 20%. Co gdyby mógł powiedzieć, to działa, już jest załatwione.
You aren't going to see that with your physical eye, but you can see it in the Word of God.
Nie zobaczysz tego swoimi cielesnymi oczami, ale możesz to zobaczyć w Bożym Słowie.
By faith, you can perceive that.
Możesz dostrzec przez wiarę, jeśli zrozumiesz, że odpowiedź jest w procesie pobierania, jeśli zrozumiesz, że ona idzie na twoje konto, jeśli w to uwierzysz, to uchroni cię przed chwianiem się.
And if you could understand that it's in the process of downloading, it is being transferred to your account. If you could believe that, it could keep you from wavering. If you don't understand what we're talking about, you're going to immediately open your eyes, and if you don't see the manifestation, you're going to start wavering, and you will not receive any physical manifestation.
Jeśli nie rozumiesz tego, o czym mówimy, natychmiast otworzysz oczy i jeśli nie zobaczysz manifestacji, zaczniesz wątpić i nie przyjmiesz żadnej fizycznej manifestacji. Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, wchodząc na stronę internetową www.awmpolska.com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy.
I would like to encourage you to get this book entitled, The War is Over.
Chciałbym Cię zachęcić, żebyś zdobył książkę pod tytułem Wojna się skończyła.
We have this translated into Polish, and I tell you, this
Mamy ją w języku polskim.
To jeden z moich ulubionych tematów nauczania.
Is one of my favorite things to teach on. People are confused and they think that when God came, He came to bring peace between men.
Ludzie mają zamieszanie i myślą, że kiedy Bóg przyszedł, to przyszedł po to, żeby zaprowadzić pokój między ludźmi.
But Jesus said He didn't come to bring peace between men.
Ale Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokój między ludźmi, przyszedł zaprowadzić pokój między Bogiem a nami.
He came to bring peace between God and us. The war between God and us is over because Jesus paid the price.
Wojna między Bogiem a nami skończyła się, bo Jezus zapłacił tę cenę.
This is the gospel in a nutshell.
To jest sedno Ewangelii, zapewniam, że będziesz naprawdę błogosławiony.
I tell you, it will really bless you, so check it out. My book entitled, The War is Over.
Sprawdź więc moją książkę Wojna się skończyła i zdobądź swoją kopię już dziś.
Make sure that you get a copy today.